Wybraliśmy Choice'a z paru względów. Dzięki temu, że wybraliśmy Choice'a, mamy jeden tablet, czyli jedno urządzenie, które musi być sprawdzane przez um, pracowników restauracji. Pracownicy, którzy pracują na tym jednym urządzeniu Choice'a, czyli, a nie na tych kilku, bardzo sobie to chwalą. Mają to też na jednym urządzeniu, wiedzą, jakie są numery tych zamówień, numery się nie dublują. Sprawność, sprawność, jeszcze raz sprawność, szybkość, zadowolenie przez to. Używając Choice'a zauważyliśmy poprawę obsługi gości oraz osób zamawiających przez przez wszystkie aplikacje. Sprzedaż zwiększa się ze względu na brak odrzuconych zamówień. Wiemy, kto zamawia, możemy z nim porozmawiać, napisać, możemy indywidualnie podejść do osoby, która zamawia u nas. Bezpośrednie podejście do konsumenta, do gościa zawsze zwiększa wyniki sprzedażowe. Nasza współpraca z Choice'em i, i przez to współpraca z Wolt Drive'em, czymś, co nam w restauracji brakowało. Dzięki temu, że mamy tego Wolt Drive'a i możemy poprzez Choice'a szybko i sprawnie zamawiać kuriera, zwiększyło szybkość, ilość zamówień i druga bardzo ważna rzecz, zwiększył się zasięg dostaw. I my, mając trzy restauracje w Warszawie położone w różnych punktach, możemy praktycznie obsłużyć całą Warszawę. Ale polecam każdemu, żeby, żeby korzystał z takiej aplikacji, jaką jest aplikacja Choice. Łatwość, szybkość. Ja widzę praktycznie same plusy. Czy jesteśmy zadowoleni z Choice'a?